Skoda Fabia R5 oficjalnie zadebiutowała. Jan Kopecký i Paweł Dressler pojawili się na odcinku testowym rajdu Szumawa Klatovy i wykonali kilka przejazdów. Na razie trudno mówić o jakości debiutu, to okaże się w trakcie rajdu. Po wypadku w rajdzie Walaszka Jarosław i Marcin Szejowie wraz z zespołem spędzili kilka intensywnych dni, by dopiąć celu, czyli startu w pierwszej rundzie Mistrzostw Czech, i udało się.
Oczekiwanie jest jedno, po prostu meta, <laughs> meta, meta, jeszcze raz meta. Tempo i wynik już nie jest tak ważny jak meta. Chcemy być na... I chcemy podziękować przede wszystkim, bo grono ludzi nam pomogło i zrobiło wszystko, że jesteśmy tutaj, że jesteśmy na starcie i że możemy walczyć i zbierać punkty. Więc na pewno nie chcemy tego zniszczyć i chcemy w sobotę wieczorem przejechać przez rampę.
Zapewne najgroźniejszym rywalem Kopeckiego w drodze do zwycięstwa będzie trzykrotny mistrz Polski Bryan Bouffier, tym razem w Citroenie DS3 R5, a także Wacław Pech w Mini.